Dzień dobry.
A, dzień dobry, to pan?
Witam serdecznie. O, trochę jestem zaskoczony.
Witam serdecznie.
Z jakąś młodą osobą rozmawiałem przez telefon.
A to syn.
A, okej.
Prosi mnie, żebym go wyręczył, bo on w Anglii jest, pracuje teraz i...
Czyli właścicielem samochodu jest syn, tak?
Syn jest właścicielem, tak, tak.
Okej, dobra.
Ja używam go tylko tam na rybki, na grzybki.
Syn go ma od samego początku, bo to jest z tego, co on pisał wtedy na ogłoszeniu, że to jest salon Polska.
Tak, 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 tak.
Możemy otworzyć od razu bagażnik, bo wie pan, chciałem sobie zobaczyć to auto. Taka widzę nowoczesność, że automatycznie, elektrycznie otwierane.
Ba.
No to chyba te grzybki, ryby to tak nie za bardzo poszły, patrząc po tym, jak tutaj czyściuteńko jest z tyłu.
No jeszcze jest to grzybów nie ma w lesie, panie, susza.
Susza jest to dlatego takie zadbanie wnętrza.
A rybki, żeby żona uwierzyła, że byłem na rybach, to w sklepie po drodze kupuję też.
A, rozumiem. Kupić rybki w sklepie, pokazać żonie. No dobra, no bagażnik czysty, widzę właśnie zadbany, bardzo, bardzo ładnie to wygląda rzeczywiście.
No, no. No, syn dba, wszystko tam czyści. No widzi pan, wszystko cacy jest, nadkola, blachy, także nie widzę.
No. No właśnie też sobie na to patrzę, bo zależy mi na tym, że on musi być w bardzo dobrym stanie, wtedy on dopiero ma sens i wnętrze tak samo, żeby było...
Tak, tak, tak. Pod drzwiami wszystko jest dosłownie jak spod igły wygląda.
Już na pierwszy rzut oka w kabinie potwierdza się, że jest to bardzo dobrze wyposażona wersja.
No syn był zadowolony.
Tak?
Tak. On po przyjedzie chce sobie na mniejszy po prostu jakąś hybrydkę kupić.
Okej, widzę, że zgłasza tutaj problem z ciśnieniem w kołach. Trochę za mało powietrza jest. A, to taka wersja z łopatkami, tu proszę, można sobie biegi łopatkami zmieniać. To takie dopasione auto. Widzę, syn, syn sobie tutaj, że tak powiem, nie szczędził. Fajne jest to, że to wnętrze nie jest takie zniszczone i, i, i wygląda dosyć dobrze.
Nie dba, no, on, on czymś tam sobie zawsze pieści tą, tą.
No będę sobie tak tutaj, że tak powiem, przeglądał, dobrze?
Tak, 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 proszę, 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 proszę.
O, jest wentylowanie foteli nawet, proszę. Wentylowanie, podgrzewanie kierownicy.
Wersal, no.
Audio jest i karta, i Bluetooth, telefon.
Ja to mam skalę porównawczą do tych samochodów, co ja kiedyś kupowałem.
Mhm.
<laughs>
A klimatyzację to nawet zrobię troszkę cieplej. Cena i kwestia sprzedaży i tak dalej, to z panem czy z synem?
No synu poważył mnie, żeby tam...
Aha, czyli, czyli jakby rozumiem, że pan zna widełki, w jakich syn chce się zmieścić i, i, i nie musimy do niego wydzwaniać do Anglii, wy, wypytywać.
Tak, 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 tak. No,
To do tych widełek to sobie przejdziemy, ja, bo ja będę chciał wysiąść, zobaczyć, że te opony, bo może rzeczywiście to są błędy czujników na przykład, to wtedy będzie zawsze inaczej. Podsumowując na razie przynajmniej, ten diesel, no, jedzie. To jest maks, co można o nim powiedzieć, no ale...
no pan by zobaczył. No ładnie ciągnie. Przyspiesza.
Znaczy naj, najważniejsze jest to, że nie jest jakiś taki agresywny w dźwięku, chociaż no słychać, że to diesel, wiadomo, ale no tak, tak to...
No taka uroda diesel jest.
W jeździe wszystko działa, wszystko jest prawidłowo, pneumatyka działa, silnik odpycha ten samochód, naprawdę jest dobrze. To zróbmy prostą rzecz. Pan sobie pomyśli o widełkach, ja wrócę na miejsce i, i zobaczymy co i jak, dobra?
Pan jeszcze po, hamu, po hamulcach da ostro zobaczy, jak to tam...
No, wystarczająco sobie, tak.
Czy, czy, czy nie rzuca na, na boki panu?
Nie, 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 nie trzęsie, nic się nie dzieje, tutaj wszystko zachowuje się prawidłowo. Chcę kupić ten samochód, aczkolwiek jednak troszkę chciałbym urwać. Tak właśnie patrzę, rzeczywiście to tego powietrza tak troszeczkę brakuje, na szczęście tylko na dole. Ale jest tak trochę tutaj za miękko ta, na tej oponie tego powietrza, czyli to pewnie patrząc z tyłu, a przód, to tak, to jest taka różnica.
Może trzeba wyrównać po prostu.
Bo tak właśnie jeszcze go sobie oglądam pod kątem czysto takim blacharskim. Czy nie jest gdzieś uderzony, nie jest uszkodzony.
Nie, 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 nie. To już...
Bo jest trochę zakurzony i tak nie wszystko widać. Kiedy syn wraca z tej Anglii?
On gdzieś za półtora miesiąca dopiero.
Już pewnie chciałby, żeby tego samochodu nie było.
No, chciałbym mieć pusty garaż.
dziewięćdziesiąt równo i może będzie okej, co? I zabieram od razu, syn wraca na gotowe, ma dziewięćdziesiąt tysięcy na nowy samochód, garaż pusty, jest z głowy.
No ale muszę się potargować, no, z dwójkę w górę jeszcze.
dziewięćdziesiąt dwa, tak?
Tak.
<laughs> Dwójka w górę. No to te widełki takie nie za szerokie zostawił chyba, tak mi się wydaje.
Może ja zarobię na tym też coś. <laughs>
A, a rozumiem, bo pan wie, ile on chce, co pan do, dogra więcej, to pańskie będzie.
Tak.
To może jedynka w górę, jak tak ten jeden kciuk pan pokazał.
Dobra.
dziewięćdziesiąt jeden? No i fajnie.
Dobra. Dobrze, to zapraszam do domu, tam pa- papiery przekażę wszystkie.
Dobra.